Cześć, dzień dobry. Zainteresowanie naszym kanałem wzrosło od ostatniego filmu ponad dziesięciokrotnie, co niezmiernie nas cieszy. Dziękujemy wam za pierwszy tysiąc subskrypcji na tym kanale i tak niesamowicie wielkie zainteresowanie. Postaramy się wam dowozić materiały tak szybko i w takich ilościach, jakich tylko się da, jednak prosimy mieć na uwadze, że mamy własne życia, na które składają się między innymi studia, praca i rodzina. Co zresztą już było widać po naszej aktywności w styczniu, w którym musieliśmy zamrozić parę w praktyce gotowych filmów. Przejdźmy już jednak do naszych przemyśleń o pierwszym sezonie oraz teorii na drugi sezon. A zaczniemy od waszych uwag z komentarzy. Niektórzy z was mówili, że sporo osób podejrzewało Vaggie o to, że jest upadłym aniołem. My osobiście nie widzieliśmy nigdzie takiej teorii, a wszędzie, gdzie nie popatrzyliśmy, to było powiedziane, że jest, tak jak Valentino, demonem grzesznikiem na wzór ćmy, a jej data śmierci to rok dwa tysiące czternasty. Informacje te były podawane jeszcze przez samą vivziepop w przeszłości, na jej streamach, Twitterze, w artach promocyjnych, no gdzie się tylko nie dało. Może nas te teorie przez te cztery lata minęły bokiem, ale tak czy inaczej żyliśmy w przekonaniu, że Vaggie to demon grzesznik. Jeśli chodzi o samego Alastora, to jeszcze opowiem wam później na jego temat, natomiast co do tego altruisty. Zastanawialiśmy się właśnie, w jakim kontekście on to mówi. Czy w ramach ironicznego nadania sobie tytułu wielkiego altruisty, czy faktycznie tak się nazywał, nie włączając oczywiście pierwszego członu wielki. To jak wiemy należy do Adama.
Głupi chu...
Jeśli wierzyć informacjom sprzed premiery, które jak przed chwilą zresztą słyszeliście na przykładzie Vaggie, nie muszą być aktualne, to nasz ukochany truskawkowy Alfons pochodzi z Luizjany. Był hostem radiowym i jednocześnie seryjnym mordercą, a jego śmierć związana była z psami, stąd też średnio za nimi przepada. Z drugiej jednak strony, jeśli wierzyć helluva boss i temu, co zobaczyliśmy w czwartym odcinku pierwszego sezonu, to jego jelenim Wendigo wygląd musiał też być związany z jeleniem właśnie. Stąd nasze wtedy mieszane opinie, czy altruist to miało być jego nazwisko, czy też tytuł, skoro jest to napisane w napisach dużą literą, a w tym uniwersum wszystko jest możliwe. Stwierdziliśmy, że pójdziemy z tym pierwszym wyjaśnieniem, ale ostatecznie doszliśmy razem wszyscy do wniosku, że to jednak ta druga opcja. Tak więc nazwisko Alastora wciąż pozostaje nieznane. Ale zacznijmy już teoretyzować, bo mamy masę, masę, naprawdę masę rzeczy do omówienia. Temat teorii i predykcji rozpocznijmy od Vees. Ekipa potężnych włodarzy, jak to nazywali tłumacze, w tym sezonie dała mi się osobiście odczuć jako okrojona z zawartości. Wiecie, to ten moment, kiedy gracie w jakąś popularną grę, a twórcy ponad połowy zawartości gry chowają za dodatkami? Albo gdy gra ma dobrą fabułę, ale gameplay jest wybrakowany. Mniej więcej tak się czułem, bo spodziewałem się większej roli Valentino w tym sezonie. Po utworze Addict myślałem, że Vala będzie pełno w pierwszym sezonie, a tu raptem miał poświęcony sobie tylko jeden odcinek, a wreszcie zaliczył takie trochę cameo. Zresztą w tym swoim odcinku też jakby był przez połowę, więc też jakby cameo. Znaczy się, fajnie został tam przedstawiony jako postać i zresztą w innych odcinkach też, a wątki z nim związane były super poprowadzone, ale jednak odcinek, który myślałem, że będzie poświęcony Vees, dostał więcej Voxa, którego cechują tylko dwie rzeczy. Nienawiść do Alastora i zasrany telewizor zamiast głowy. Do teraz mnie boli, że ten kiep nie używa H D M I, tylko jakieś chyba R C Meh, nie powinno mnie to dziwić, skoro chłop zszedł w latach pięćdziesiątych. Tak w ogóle, ten komiks Alastora, który wyszedł w dwa tysiące dwudziestym jest niekanoniczny. Chyba że dzieje się jakiś czas po drugim odcinku pierwszego sezonu, ale uważamy, że raczej po prostu jest niekanoniczny. Tak samo ten komiks z Angel Dustem, który pokazaliśmy w filmie o odcinkach pięć i sześć. Wracając jednak do Voxa i Vala, nie wiemy, czy to było gdzieś mówione, ale Vox okazuje się bi. Dostaliśmy scenę, jak się liżą namiętnie i jestem trochę zdezorientowany, czy ma to jakieś znaczenie. Próbowałem to przepchnąć, gdy gadaliśmy o teoriach na drugi sezon, ale <laughs> nic nie wymyśliliśmy, więc mniejsza z tym. Velvet mogła dostać więcej czasu ekranowego, bo nawet nadal nie wiemy, czy jest demonem grzesznikiem, czy zwykłym demonem, jak te urodzone w piekle. A tytuł Overlorda można zgarnąć poprzez władanie duszami. Jest to jedyny typ demona, którym można się stać poprzez swoje działania w piekle. Tak więc nie było nigdzie powiedziane, jakim typem demona jest, mimo że jest tak jakby wzorowana na styl lalki. Choć prawda, największe prawdopodobieństwo jest na to, że faktycznie jest demonem grzesznikiem, ale przykład Vaggie pokazuje, że nigdy nie możemy mieć pewności, dopóki nie będzie to powiedziane otwarcie w show. Tak więc czy drugi sezon będzie się skupiać na Vees? Wątpimy w to szczerze. Przede wszystkim dlatego, że mowa jest o jednym złolu, a nie ich grupie. Niemniej parę dni temu odbył się wywiad z vivziepop i wiemy, że Vees będzie o wiele więcej w drugim sezonie. W dodatku wypowiadała się ona tam w taki sposób, jakby Vees faktycznie mieliby być głównymi złoczyńcami tego sezonu, ale <laughs> tak jak już mówiliśmy, nie wierzymy w to, choć taka możliwość istnieje. Z wywiadu naprawdę niewiele się też dowiedzieliśmy o Lilith. Jedyna ciekawa informacja to tak naprawdę to, że będziemy dowiadywali się na przestrzeni każdego sezonu coraz więcej o niej informacji. Czyli tak jakby foreshadowowała, że będzie trzeci sezon, ale nie ma żadnych informacji oficjalnie, więc jeszcze nic nie mówimy. Ale wracając już do Vees, jak już mówiliśmy, nie wierzymy, że będą oni głównymi antagonistami, na których będzie się skupiać drugi sezon. Choć jak najbardziej taka możliwość istnieje. Uważamy, że drugi sezon skupi się na jednym z nich. Dlatego też przeanalizujmy sobie, na kim z Vees mógłby się skupić ten sezon, zaczynając od Velvet. Czy można ją w ogóle kategoryzować jako złola? Technicznie to tak. Mieliśmy pewne wątpliwości, ale Vees u samych podstaw są raczej złoczyńcami. Prawdopodobieństwo na to, że cały sezon będzie poświęcony właśnie niej, jest niewielkie, bo twórcy musieliby odłożyć lub poświęcić wiele ciekawszych wątków. Szczególnie te związane z Voxem, który mógłby dowiedzieć się, że Alastor jednak żyje i wykonywać nieprzemyślane ruchy na Hotel Hazbin lub też żyć w niewiedzy, zaatakować hotel i zginąć z rąk Lucyfera i Alastora. Być może będzie na to poświęcony odcinek, uprzednio zapowiadany kilkukrotnymi ciężkimi sesjami Angel Dusta na planie. Alastor siedem lat wstecz, zanim zniknął, prawie pokonał Voxa, jednak czy to prawie jest dlatego, że Alastor był za słaby, czy może jednak był zmuszony zniknąć z innego powodu, jest nam nieznane. Być może Lilith go zmusiła do zaprzestania walki z Voxem i kazała mu się gdzieś zaszyć. Być może powód był bardziej oczywisty. W drugim sezonie Alastor mógłby wykorzystać Voxa, by polepszyć więź z Lucyferem, tym samym rozszerzając swoją sieć manipulacji i pokazując Lucyferowi, że niby zależy mu na Charlie. Mimo wszystko Lucyfer nie wie o pakcie Alastora z Charlie, tym bardziej o pakcie Alastora z kimś tam, potencjalnie z Lilith. Bitwa o drugą iterację hotelu Hazbin mogłaby się rozgrywać w środku lub na samym końcu sezonu. Vox mógłby ledwo ujść z życiem, tudzież być oszczędzony przez Lucyfera, a potem wróciłby z innymi Vees. Przeplatane było to przeszłością Alastora i Voxa, tym bardziej, że pod koniec pierwszego sezonu widzieliśmy wspólne zdjęcie tej dwójki. Co jest zaskakujące, że Alastor dał się od tak sfotografować, bo nie wierzymy, że robi mu jakąś specjalną różnicę kamera i aparat. Dostalibyśmy wypełnienie dziur w ich relacji, a może nawet to, kto trzyma duszę Alastora na smyczy. Alternatywnie głównym złolem mógłby być Valentino, który chciałby odzyskać Angel Dusta.
Hotel Hazbin też mu nie jest na rękę, bo Angel jednak przynosi mu spory przychód, więc zmotywowanie Voxa i Velvet do ataku na hotel, by go całkowicie złamać, nie byłoby jakieś ciężkie. Oczywiście Val nie jest głupi, więc możliwe, że rozegrałby to bardzo taktycznie, choć opcja z bardzo emocjonalnie jest również na stole. Ale na pewno w tej wersji dostalibyśmy trochę historii Angel Dusta. Jak umarł, jak doszło do zaprzedania jego duszy, powstanie Vees, walka Alastora w tle. Najbardziej prawdopodobną opcją z tej trójki jest dla nas właśnie Valentino. Przekonuje nas parę urwanych w pierwszym sezonie wątków Angel Dusta, zaczynając od jego rehabilitacji, idąc przez jego relację z Cherry Bomb, kończąc na cameo jego starszego brata, który na bank się pojawi w nadchodzącym sezonie. Osobiście nie mogę się doczekać, aż zobaczymy jego brata w pełnej okazałości. <laughs> Jednak już skoro tak dużo razy wspomniałem o Alastorze, to omówmy sobie jego pakty. Zawierając pakt z Charlie, którego jedynym warunkiem jest to, że nie będzie musiała nikogo dla niego skrzywdzić. Mógł mieć na myśli jakiś plan, żeby uwolnić się od swojego paktu zawartego z kimś innym. A z kim? Lilith? Ewą? Może kimś innym? Trzecia opcja odpada, bo jeśli tak, to nie wiemy z kim. No może poza Roo, o której przypomniał nam jeden widz w komentarzach. Roo mianowicie jest jedną z najstarszych postaci, które istnieją w limbo fandomu. Vivzie ją stworzyła, ale ostatecznie o niej też nic nie wiemy. Spekulacje i porównania dają do myślenia, że Roo to tak zwany root of all evil, po polsku źródło wszelkiego zła. Jej design jest bardzo podobny do Ziemi w prologu, stąd też te domysły, że będzie tym największym złem w całym hazbin Hotel. Inni jeszcze myślą, że to Ewa, ale cholera tak naprawdę wie, czym ona tak naprawdę jest. Tak, ona. Vivziepop określiła Roo jako kobietę. Wracając jednak na główny tor, niektórzy spekulują, że Roo zawarła pakt z Alastorem, dlatego jest on tak potężny. Eh, nie kupujemy tego. Tym bardziej, że nie wiemy o niej nic poza tym, że ekipa z Hazbin będzie musiała się w którymś momencie liczyć z zagrożeniem, jakie będzie ze sobą niosła. I odnoszę się tutaj jeszcze do wypowiedzi vivziepop z października dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli z okresu, kiedy powstawał odcinek pilotażowy. Wtedy to Roo powstała i od tego czasu w ogóle nigdzie się nie pojawiła. Więc dobrze będzie dla Roo, jeśli się w ogóle pojawi w głównym show. Ale lepiej teoretyzować o tym, co wiemy. Tak więc Ewa. Ewa jest możliwą i logiczną alternatywą, gdyby okazało się, że Lilith nie dba o to, co stanie się z jej rodziną. Natomiast nie wiemy o niej praktycznie nic, poza tym, że Lucyfer ją przeleciał. Niedowiarki z komentarzy, czy te ruchy w tej scenie oznaczają pokusy do jabłka Edenu? Raczej nie, choć na pewno też i o to mogło chodzić Lucyferowi. W każdym razie Lilith to bardzo kusząca opcja i wpisywałaby się w narrację o tym, że ta nadal kocha swoją rodzinę. Mogłaby działać w niebie, by zmienić jakiś balans sił kosztem demonów zabitych przez egzorcystów lub... W sumie, nie wiem, nie kupujemy tego, że Lilith jest dobrą postacią. Na razie. To ugryźmy to z innej strony. Alastor poczuł zew wolności. Prawdopodobnie po raz pierwszy od dawna czuł się tak wolny. Być może faktycznie znikający overlordowie z historii Mimsy to była częściowo sprawka kogoś, kto trzyma radiowego demona na smyczy. Ktokolwiek by to nie był, Alastor już planuje zerwanie się z tych łańcuchów. Pakty zawsze mają jakiś haczyk po obu stronach, jak zresztą pokazuje przykład Angel Dusta, który nie daje się już zawsze pomatać Valentino w każdym miejscu, w którym go spotka, a tylko na planie. Haczykiem Alastora w jego tajemniczym zaprzedaniu duszy może być...
No właśnie, co takiego. Żebyśmy mogli dalej o tym myśleć, potrzebujemy wiedzieć, co to za pakt. Małą wskazówką być może to, że Alastor mówi o rozwinięciu skrzydeł. Niby można to powiązać z aniołami, eh, ale dość słabo. To dodajmy do tej mieszanki mało przyprawy w postaci innej jego kwestii, a mianowicie wielki Alastor altruista za przyjaciół poległ. Oraz zgadnijcie, kto będzie włodarzyć. Ja pierdolę, polskie tłumaczenie to jest jednak miejscami okropne. To może wolne tłumaczenie. <clears throat> Zgadnijcie, kto będzie pociągał za sznurki. Patrząc na to, że Lilith odpoczywa sobie w niebie, być może pociągając za sznurki w jakimś wielkim swoim planie i zakładając, że to ona ma w posiadaniu duszę Alastora, to mogła mu kazać iść i pilnować, by marzenia Charlie nie zostały zmiażdżone tak jak marzenia jej męża, Lucyfera, ale jednocześnie, żeby nie zostały spełnione, bo przysporzyłoby jej to naprawdę niesamowitą ilość problemów w niebie. Teraz to brzmi, jakby Lilith była dobra, chociaż częściowo tylko. Ale co w sumie, jeśli nie jest dobra? Ktoś z nas wysunął sugestię, że skoro Lilith i Ewa to dwie pierwsze kobiety stworzone dla Adama, to mogą być do siebie bardzo podobne. Lud podobno w dziwny sposób zwraca się do Lilith, tak jakby nie było to jej prawdziwe imię, choć ja tego nie kupuję. I niewiedza Charlie, że jej matka to tak naprawdę Ewa, wynikałaby z tego, że obie pierwsze kobiety trafiły do piekła. A Lucyfer ze względu na ich podobieństwo nie potrafi ich odróżnić, co dodawałoby trochę okropnego komizmu do jego postaci. Tylko że Lilith to Lilith. Lucyfer i ona bardzo się kochają. Dlaczego są w separacji? W sumie to też nie wiemy. Ale tak jak przedpremierowe prawdziwe imię Vaggie, Wagata, jak i jej pochodzenie może okazać się nieprawdziwe. Wiele z przedpremierowych rzeczy, które poznaliśmy po powstaniu pilotażowego odcinka, zostało zmienionych. Dlatego też możemy równie dobrze powiedzieć, że nie wiemy o Lilith absolutnie nic. Nie możemy być nawet pewni, czy Ewa i Lilith są do siebie podobne. Jedyne, co tak naprawdę wiemy, to to, że i Ewa, i Lilith odeszły od Adama, tudzież go rzuciły, dla Lucyfera. Kto wie, być może Lilith weszła w układy z niebem, żeby Ewa nie nasłała na rodzinę Lilith nikogo lub żeby samej się przed nią uchronić. Być może ma nawet układ z Ewą. Możemy tak teoretyzować do końca świata, ale jedno jest pewne. Ewa na pewno nie będzie antagonistką, na którym skupiać się będzie drugi sezon. Nic o niej nie wiemy, nie poznaliśmy jej, a może się okazać, że będzie równie dobrze zwykłą duszą, która spróbuje się odkupić przez Hotel Hazbin. To mogłoby okazać się ciekawym twistem fabularnym. Ewa byłaby cały czas pod nosem ludzi w hotelu, a nikt nie wiedziałby nawet, jak wygląda. Na ten moment serio można powiedzieć nawet, że Nifty to Ewa, która totalnie oszalała od bycia tysiące lat w piekle, tak mało o niej wiemy. Jakub Pika Pika pod ostatnim widzem napisał nam nawet, że Carmilla to Ewa. To jest jedna z ciekawszych teorii, tym bardziej, że w biblijnej wersji Ewa i Adam posiadali dwóch synów, czyli Kaina i Abla. Swoją drogą ciekawe, czy zobaczymy ich w hellaverse. W każdym razie Ewa mogłaby równie dobrze mieć dwie córki z Lucyferem, potem wszystkie umarły i teraz działają pod przykrywką. Ta, nie kupujemy tego, ale ciekawa teoria. Prędzej uwierzymy, że Charlie to córka Ewy i Lilith zaczęło przeszkadzać, że to nie jej dziecko, tudzież dowiedziała się tego z innego źródła, dlatego postanowiła włożyć pręt w zębatki tej diabelsko fajnej rodzinki. Tylko teraz bardzo ważne pytanie. Czy Alastor i Lilith to złole? W przypadku tego pierwszego to nawet i o Alastorze mógłby być drugi sezon. Ciężko stwierdzić jednak, czy można go określić złoczyńcą, choć na pewno jest interesującą postacią. Z kolei Lilith...
No właśnie nie wiemy, czy jest dobra, czy też zła. To, że trzyma z niebem, nie oznacza od razu, że jest złodupcem. Przykładem niech będą tutaj członkowie Suicide Squadu, choć trochę odwrotnym. Oni są źli, ale robią dobre uczynki. No, tak jakby. Ale robią to tylko dlatego, że mają w głowach bomby, dlatego wykonują polecenia, które zostają im wydane, żeby nie umrzeć. Ciężko tu się określić, bo zakładając, że to ona kontroluje Alastora, to można uznać, że nie jest zła. Chociaż, czy na pewno? Alastor nie skłamał ani razu przez cały pilotażowy odcinek i pierwszy sezon. Był tam po to, by obserwować, jak marzenia Charlie upadają i mieć z tego fun. Na ile był to rozkaz, a na ile jego osobista rozrywka, jest nam niewiadome. Bardzo trudny orzech do zgryzienia ten Alastor. Lilith to bardzo niepewna postać, więc załóżmy przynajmniej na ten moment, że jest złoczyńcą i potencjalnie na niej może się skupić ten sezon. Choć bardzo wątpimy, że Lilith pojawi się od tak w pierwszym czy drugim odcinku. Jest na to prawdopodobieństwo, ale sądzimy, że pojawi się mniej więcej w podobny sposób jak Mimsy czy Lucifer. Po prostu przyjdzie sobie nagle i będzie powtórka z tego, co mieliśmy w piątym odcinku, czyli spór o to, kto jest najlepszym ojcem. W tym przypadku byłoby to, kto jest najlepszym rodzicem. I teraz mnie tak naszło. Jeśli Alastor jest na smyczy Lilith, to może dostalibyśmy powtórkę ze sceny z Huskiem, gdy Alastor mu groził, że go zabije. Tylko to zależy od tego, jak bardzo vivziepop lubi powtarzać rzeczy. Ale skoro o Lilith już tak dużo powiedziałem, to pomówmy trochę o Adamie. Głupi chuj nie żyje i trochę szkoda. Fajnie byłoby go zobaczyć jako demona, niestety Nifty zabiła go anielską bronią, więc Adam jest zapewne permanentnie martwy i będzie jedynie wspominany wielokrotnie w następnym sezonie. Masa waszych komentarzy teoretyzuje o tym, czy może jednak Adam się pojawi w drugim sezonie, ale naprawdę w to wątpimy. Był złoczyńcą, to fakt, i gdyby zmienił się w demona, to faktycznie byłby dobrym kandydatem na postać, na której skupiałby się drugi sezon. Niestety, tak jak już mówiłem, widzieliśmy, jak Nifty zabija go anielską bronią. A także dostaliśmy kadr, gdzie ma zamknięte oczy. Nie wiemy, gdzie jest jego ciało, ale na pewno nie zabrały go anioły do nieba. Swoją drogą paskudne potraktowanie jej własnego dowódcy. Zastanawiamy się, czy w związku z jego śmiercią nie odbędzie się w niebie jakiś proces Nifty. Jeśli tak, to jestem ciekaw, co inne anioły powiedzą na coroczną eksterminację. Jeden z nas, gdy dogadywaliśmy ten film, zapytał się, czy było powiedziane, kiedy te się rozpoczęły i... Chyba faktycznie nie było to powiedziane? Zakładaliśmy, że rozpoczęła się tysiące lat temu, ale równie dobrze mogły rozpocząć się wraz ze zniknięciem Lilith. Drogą dedukcji, zabicie podczas eksterminacji ponad dwustu demonów to niezły wyczyn, co wiemy z pierwszego odcinka. Więc zakładając, że Vaggie była nawet genialnym żołnierzem, tak jak mówi Adam, a miałaby zabić tysiące ludzi Charlie, to obstawiamy, że eksterminacje trwają od co najmniej dziesiątek lat, ale bardziej skłanialibyśmy się ku opcji, że od setek lub nawet tysięcy lat. Mimo że nie wierzymy, że Vaggie jest aż tak stara. W każdym razie, wracając do matematyki, której naprawdę nienawidzę, rocznie umiera jakoś pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt milionów osób i gdyby tylko dwieście aniołów schodziło do piekła zabijać demony, to w najlepszym wypadku zabiłyby ich jakoś może lekko ponad dwadzieścia tysięcy. Przy założeniu, że tylko pięć do dziesięciu milionów trafia do piekła rocznie, to i tak by się okazali średnio skuteczni. Inną opcją na to, że Adam pojawi się w drugim sezonie, byłoby to, że straci pamięć, Ale tak jak mówimy, bardzo wątpimy w jego powrót. A trochę szkoda. Natomiast przenieśmy się na chwilę do ciut chłodniejszego miejsca, w hellaverse, czyli do nieba. Pentious doznał w niebo wstąpienia i teraz będzie w niebie. Skupmy się na razie na tym, czy Pentious pojawi się w drugim sezonie i jak się tam dostać. Gdyby się pojawił, to dostalibyśmy na pewno bardzo dużo scen z nieba. Mamy taką teorię małą, że być może już kiedyś jakiś grzesznik pojawił się w niebie, zanim Emily się urodziła lub powstała, nie wiem jak powstają anioły. No i nie wiemy też, czy Sir Pentious stracił pamięć z piekła po w niebo wstąpieniu, czy nie. Wydawałoby się to trochę nielogiczne i dawałoby więcej pytań, jak to w ogóle działa, ale byłoby to ciekawą na pewno opcją. Jeśli o mnie chodzi, to wątpię, że Sir Pentious straci pamięć i jeżeli Adam zespałniłby się w piekle, to także pojawiłby się bez niej. Jednak co dla nieba znaczy w niebo wstąpienie Sir Pentiousa? Nie mamy jakiejś pewnej na to teorii, ale definitywnie nic dobrego, jeśli Sera wie o obecności Lilith na niebiańskich plażach. Lilith sama w sobie na bank nie dostała w niebo wstąpienia, a gdyby okazało się, że już kiedyś ktoś poszedł z piekła do nieba, to obawy Sery mogłyby się okazać słuszne. Ale co w ogóle takiego zrobił Sir Pentious, żeby się tam dostać? Cóż, przede wszystkim nie dał się zabić anielską bronią. Chyba że czegoś nie wiemy. Ale ten laser Adama nie wyglądał na faktyczną anielską broń. Być może to jest to, co pozwala na w niebo wstąpienie. Anielska broń zabija permanentnie demony grzeszników, a nie Biden Blast Adama. Wiemy, że martwy demon grzesznik może wrócić do życia, jeśli zostanie zabity. Wiemy to chociażby z kwestii Velvet, w której mówi, że jej najlepsza modelka nie zdąży się poskładać do pokazu mody po tym, jak Valentino ją rozczłonkował. Więc śmierć takowa byłaby pętlą śmierci aż do wniebowstąpienia. Wtedy przy śmierci demona jest tylko jeden sposób, by przekonać się, że wszystkie zmienne są takie, aby dostał się on do nieba. Pozostaje tylko jedna kwestia. Jakie to zmienne? Sir Pentious przede wszystkim spełnił całą listę Adama z szóstego odcinka. Działał bezinteresownie, nie kradł i przede wszystkim stawił się Adamowi. Tak samo zrobił Angel Dust. Czy jednak Angel przy śmierci doznałby w niebo wstąpienia? Wątpimy w to. Według nas jest jeszcze jedna zmienna, a mianowicie rachunek sumienia. Widzicie, jeśli ciąży wam coś na sumieniu, to sami wpędzacie się po śmierci do piekła. W komentarzach pod ostatnim filmem jeden z widzów, Kojot, dał nam taką podpowiedź. I szczerze, już dawno mi to po głowie jakoś gdzieś chodziło, ale czekałem na koniec sezonu, ostatecznie zapomniałem, więc dziękuję za przypomnienie. Tak więc jak pisze Kojot, odpowiedź dał nam Tom Ellis w serialu Lucyfer jako tytułowa postać. Śmiertelnicy trafiają do piekła, bo sami tego chcą, bo nie mają czystego sumienia. W serialu mogą dostąpić odkupienia i trafić do nieba tylko w momencie, gdy sami się z sobą pogodzą. A to nigdy nie nastało. Do czasu. Ale zamiast rzucać wam spoilerami, to odsyłam was do tego naprawdę niesamowitego serialu, bo uwierzcie mi, jest wart obejrzenia od deski do deski. Czyli własne sumienie. Super. Skąd taki wniosek? Husk mówi o tym w czwartym odcinku, gdy wchodzi w konflikt z Angel Dustem. Adam trafił do nieba, bo nie miał nic sobie do zarzucenia. Był niesamowicie egoistycznym pierwszym człowiekiem, wręcz do tego stopnia, że wyhodował w swojej głowie kompleks Boga. Wszyscy pochodzicie z tych jaj, powinniście mnie czcić. To są jego ostatnie słowa i są one ostatecznym dowodem na ten cały kompleks Boga. W dodatku mówił, że nikt w niebie nie ma ciężkich dni. A dlaczego? Bo nie ma wyrzutów sumienia, bo są w raju upragnionym. Niebo to tak naprawdę wylęgarnia ludzi egoistycznych i pewnych siebie. Tylko ci, którzy za życia mieli sporo wyrzutów, ale ostatecznie się ich wyzbyli, pójdą po śmierci do nieba i mogą uniknąć stania się egoistycznymi chujami.
Takimi jak Adam. Najbardziej nas jednak niepokoi, co może zdarzyć się z Emily. Mamy szczerą nadzieję, że nie stanie się w którymś momencie antagonistką, nawet jeśli upadnie. Osobiście zastanawiam się, czy nadal umie posługiwać się mieczem. Dobrze słyszeliście! Nadal! Widzicie, vivziepop wiele lat temu stworzyła swoje inne uniwersum – Zoofobię. Postacie takie jak Cherry Bomb, Angel Dust czy Alastor zostały przeniesione do Hazbin Hotel i to samo stało się z Emily. Z Serą było trochę inaczej, ale dojdę do tego za moment. W Zoofobii Cherry Bomb była córką Angel Dusta, a Alastor był bardziej szalony. Emily z kolei potrafiła władać mieczem i choć jej wygląd w Hazbin Hotel i Zoofobii znacznie się różni, to uważam, że gdyby stała się upadłym aniołem, to przeszłaby szereg wizualnych zmian, przez co ostatecznie wyglądałaby pewnie mniej więcej tak jak na starych artach. Ewentualnie miecz mógłby mieć bardziej symboliczną rolę. Emily mogłaby być serafinem, który kwestionuje działanie nieba. I to w taki sposób, że cały czas by pozostawała w niebie. A jeśli nie, no to kto wie, może nauczy się nim władać z czasem. Z kolei Sera jest pełnoprawnie oryginalną postacią dla Hazbin Hotel, z jednym małym ale. W Zoofobii był taki anioł jak Adina. Miała ona wystąpić w anulowanym rozdziale historii pod nazwą Anioły i Demony. Ten rozdział został całkowicie anulowany, tym samym Zoofobia została anulowana. I ostatecznie to, co do tego rozdziału powstało, zostało użyte do stworzenia świata hellaverse. A Adina, ho, ho, proszę państwa! Adina to miał być nie kto inny jak sojusznik Emily i innych aniołów. Prawdopodobnie najpotężniejszy anioł, jaki istnieje oraz... Wróg Angel Dusta? No dobra, może nie wszystko by się zgadzało z kanonem hellaverse. W każdym razie jestem święcie przekonany, że Sera była inspirowana Adiną. Ta z kolei pomimo bycia aniołem miała okrutnie pokręcony kodeks moralny do tego stopnia, że to już było czyste szaleństwo. Zamierzała oczyścić świat z grzechu, czyli praktycznie ze wszystkiego co żywe. Nie sądzę, żeby Sera była aż tak pokręcona, ale to mnie utwierdza w przekonaniu, że Sera ma swój jakiś pokręcony kodeks moralny, w którym nie ma miejsca na odkupienie grzeszników, więc mogła zawrzeć wpierw pakt z Lucyferem, żeby przypadkiem żaden grzesznik nigdy nie trafił do nieba, a z czasem nawet z Lilith, żeby przypadkiem nie wznieciła buntu w piekle. Dlatego też ta znalazła się w niebie. Istnieje też prostsza alternatywa, która z zoofobią nie ma nic wspólnego. Sera jest najstarszym z Serafinów, a Emily zapewne najmłodszym. Emily uważała Serę za wzorzec do naśladowania aż do czasu wizyty Charlie w niebie. Pakt Lilith być może obejmował to, że anioły nie dowiedzą się, że Emily to tak naprawdę dziecko Sery z innym człowiekiem. Dobrze słyszycie. I nie, nie z duszą człowieka. O nie, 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 nie. Zapewne zasady dla nieba i piekła są takie same. Dusze ludzi nie mogą się rozmnażać. Sera mogła zakochać się w jakimś człowieku, a owocem tej miłości byłaby Emily. Lilith szykowała bunt w piekle jako dodatkową kartę przetargową, aż w końcu siedem lat przed sezonem pierwszym zniknęła, bo zagroziła Serze, że wszystko wypapla i poprowadzi piekielne siły przeciwko niebu w sporze. Być może wiedziała, że reszta nieba nie wie o eksterminacji. Ba, na bank wiedziała i może nawet miała wtykę. Może Ewę? Dobra, zostawmy to na inny raz, bo i tak ten film jest masakrycznie długi. Tak oto poprzez szantaż i groźby dostała się do nieba w celu... powiedzmy wypoczynkowym. Czy to ma sens? Absolutnie. Czy mamy na to dowód?
Moim źródłem jest to, że to kurwa zmyśliłem!
Podsumowując już jednak to wszystko, przedstawiamy wam naszą predykcję na to, co zobaczymy w drugim sezonie, podparte tym, co faktycznie widzieliśmy i trzyma się w miarę kupy. W przeciwieństwie do mojego chorego fanfika sprzed chwili.
<laughs> Naszym pikiem na to, na jakim złolu będzie skupił się drugi sezon, to Valentino bądź Alastor. Już spieszymy z wyjaśnieniami, skąd to bądź. W sezonie drugim będzie bardzo dużo Angel Dusta i być może Pentiousa. Będzie poruszony temat rodziny Angela, jego paktu z Valem, jego rodzeństwa oraz śmierci. Przez cały sezon Alastor próbowałby wywrzeć na Lucyferze wrażenie, że jest w hotelu coraz bardziej z sentymentu, a tak naprawdę próbowałby się wyrwać z paktu Lilith. Dusze by się zgłaszały do hotelu Hazbin, by dostąpić w niebo wstąpienia, choć byłoby ich pewnie niewiele. Jednymi z pierwszych byliby Arachnis i Baxter. Ten pierwszy to starszy brat Angela i zapewne byłby cały odcinek poświęcony na ich rodzinę. Albo ich relacje, kto wie. Warto wspomnieć, że mają oni jeszcze siostrę, która być może już miała swój debiut. Tutaj, w niebie. Przed premierą miała być ona jednak w piekle, więc nie wiadomo, czy to po prostu jakiś losowy pająkowy anioł, czy może faktycznie jest to siostra Angela i Arachnisa. Jeśli ma to też znaczenie, może to, co mówiła Rosie o gościu, który nie ma wystarczających sił, by rządzić kawałkiem miasta, mógłby okazać się ojciec Angela i Arachnisa. To byłoby fajnym połączeniem drobnych kropek. W którymś jednak momencie byłaby sytuacja, w której Alastor próbuje użyć przysługi Charlie do... czegoś. Nie wiemy, do czego mógłby użyć tej przysługi. Ale na pewno nie do skrzywdzenia kogoś. Warto zaznaczyć, że pakt ten jest strasznie dziurawy, bo jeśli Alastor przykładowo zechciałby zabić Vaggie, to może on użyć tej przysługi, by Charlie jej nie broniła, a na sto procent Vaggie nie da mu rady. Mógłby nawet grozić Charlie w ten sposób, chociaż od razu Lucyfer by mógł chronić dziewczynę swojej córki. Jednak Alastor jest słabszy od Adama, a Adam jest słabszy od Lucyfera. No chyba że Alastor za bardzo lubi się bawić i daje się zawsze zaskoczyć, przez co to tylko fałszywe wrażenie, że jest słabszy od Adama i tak jakby słabszy od Voxa, ale mniejsza z dygresją. Alastor mógłby również zmusić w ten sposób Charlie do zerwania się z paktu z Lilith, jeśli ta pojawi się w hotelu. Oczywiście tym samym sposobem szantażu, ale jest też wiele innych opcji, jak na przykład drobna przysługa, której jeśli nie wykona, to jej dusza będzie należała do niego. Jego magia voodoo jest jeszcze na tym poziomie strasznie nieprzewidywalna, więc nie mamy pojęcia, do czego Alastor jest zdolny. Valentino będzie chciał odzyskać od Charlie swoją ulubioną zabawkę, a Alastor będzie się ukrywał w wielopokojowym, większym hotelu Hazbin, liżąc rany i czekając na ruch Vees. W którymś momencie zaatakują hotel i pewnie znikną z powierzchni ziemi poza Velvet, która będzie miała wystarczająco oleju w głowie, żeby nie zadzierać z Lucyferem. Tak oto Vox i Valentino padną z rąk Alastora Lucyfera, a ten pierwszy zmanipuluje go do wierzenia, że spoko z niego gość. Wszystko to będzie przeplatane wątkami z nieba. Po śmierci Adama w niebie będzie srogie zamieszanie, a Sera będzie próbowała za wszelką cenę ukryć Sir Pentiousa przed resztą nieba. To się jednak nie uda, przez co być może wyniknie z tego bunt, a Serafinowie będą zmuszeni do masowego mordu na duszach, bo stwierdzą, że od teraz te dusze to grzesznicy. Mimo wszystko niebo to jest jednak militarna potęga. Wojskiem dowodzić będzie mściwa lud, który odpierdoli i będzie targetować wszystkich z hotelu Hazbin, a Emily być może zostanie ranna, wysyłając Pentiousa do hotelu, by ten ostrzegł wszystkich przed szaleństwem sił nieba. Być może rozegra się kolejna bitwa, w której ginąć będzie na masę demonów i aniołów. Jeszcze więcej niż w finale pierwszego sezonu. Emily przez to wszystko być może stanie się upadłym aniołem, bo przeciwstawi się innym serafinom, twierdząc, że niebo nie jest już bezpieczne dla żadnej z dusz i przyjmie anielski upadek na klatę. Może dostaniemy jakąś scenkę, w której anioły stwierdzą, że Emily trzeba zabić, a nie zesłać do piekła, a na salę nagle wbiegnie Lucyfer.
Nie zgadzam się! Tym samym Emily upadnie, ale nie będzie tym zasmucona, bo będzie mogła być z Charlie i wspierać ideę odkupienia grzeszników. Tym samym możliwe, że Sera stałaby się antagonistą tego sezonu. Jeśli jednak nie, to byłaby głównym złolem sezonu trzeciego. A co z Lilith? Nie mamy pojęcia. Ta postać to taka zagadka, że równie dobrze może nie mieć motywu i chciała tylko posmakować niebiańskich plaż, ale się po prostu zasiedziała, więc teraz wraca pomóc rodzince. Serio, tutaj nie mamy żadnej <laughs> sensownej predykcji długoterminowej. Tym samym sezon zakończyłby się pokazaniem, jakie to niebo jest chujowe i hotel Hazbin leczyłby niebo, a nie dusze, które mają tam trafić. Podział nieba na tych, którzy są za starymi zasadami i tych, którzy wątpią w rządzących nimi serafinów, doprowadziłby do zakwaterowania masy aniołów w hotelu Hazbin i nauczeniu ich o piekle, a demonów o niebie. Obie strony miałyby terapię, jak być lepszym bytem, człowiekiem, duszą, aniołem, jeden chuj, a Sera planowałaby jakąś ostrą zemstę za to wszystko, bo totalnie by oszalała. Ale pamiętajcie, to tylko nasza wspólna predykcja i teoria. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie oraz podzielcie się z nami waszymi opiniami i teoriami związanymi z nadchodzącym sezonem. Zostawcie lajka pod tym filmem oraz zasubujcie nas po więcej materiałów z serii Indie, bo serie Indie to nie tylko Hazbin czy Helluva. Serdecznie dziękujemy za pierwszy tysiąc, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.